Na białym tle czarne napisy. Kobiela na Wybrzeżu. Działania twórcze Bogumiła Kobieli w Trójmieście. Opowiada Jacek Wachulewicz, kurator kina KinoPort. Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia. Jacek siedzi na opustoszałej widowni sali kinowej. To 40-latek z ciemną brodą i wąsami. Nosi okulary w ciemnych oprawkach. Ubrany jest w oliwkowe spodnie i czarną koszulę w szare kwieciste wzory. Na głowie ma szarą bejsbolówkę. Opowieść Jacka ilustrują fotografie. To portrety Kobieli, zdjęcia z przyjaciółmi, fotosy z filmów i sztuk teatralnych, wymienione w opowieści budynki.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o jednym z najważniejszych aktorów w historii kina polskiego, o Bogumile Kobieli, który był związany w części swojej twórczości i życia był związany z Trójmiastem, głównie z Gdańskiem i Sopotem. Przyczynił się do takiego też fermentu twórczego, który w latach 60. był udziałem właśnie Trójmiasta i z tego Trójmiasto było bardzo znane. Bogumił Kobiela urodził się w roku 1931 i dzieciństwo spędził w miejscowości Tenczynek niedaleko Krakowa i też w Krakowie spędził 4 lata na początku lat 50., kiedy to podjął studia aktorskie. I to był taki niezwykły rocznik, kiedy Bogumił Kobiela trafił do szkoły aktorskiej, bo spotkał tam od razu Zbigniewa Cybulskiego, z którym się zaprzyjaźnił. Ta przyjaźń trwała aż do końca ich życia. Na tym roku uczyli się też Jerzy Grotowski, Sławomir Mrożek, Leszek Herdegen, Bogusz Bilewski, Kalina Jędrusik. Także był to niezwykły rok i w 1953 roku Lidia Zamkow, która była opiekunem pedagogicznym tego roku, dostała nakaz pracy w Teatrze Wybrzeże. Miała objąć stanowisko kierowniczki artystycznej i zaprosiła do przeniesienia się na Wybrzeże kilka osób właśnie z tego niezwykłego roku. Bogumił Kobiela i Zbigniew Cybulski otrzymali etaty w Teatrze Wybrzeże. Zaczęli tam pracować. Ten okres taki dla Bogumiła Kobieli to jest tuż po studiach okres gdański, okres trójmiejski, to jest okres wybrzeżowy, tak można powiedzieć. To są lata 53-60. Podobnie również dla Zbigniewa Cybulskiego, bo oni już wtedy stanowili taką nieodłączną parę uzupełniającą się. Bardzo barwną, taką pełną inicjatywy, pełną energii i nowych pomysłów, parę przyjaciół aktorów.
Kiedy trafili tutaj na Wybrzeże, to okazało się, że istnieją tutaj zaczątki teatrów studenckich, a że byli teatrem zainteresowani, byli młodymi też adeptami sztuki aktorskiej, to postanowili się zaangażować w teatry studenckie. Jeszcze wspomnę, że tuż po studiach rozpoczął Bogumił Kobiela swoją karierę filmową. Zadebiutował w 1953 roku w filmie Trzy opowieści. A i jednocześnie jakby pracował w Teatrze Wybrzeże. Zaangażowali się w Teatr BimBom. Nie rozpoczęli działalności tego teatru, ale stali się potem kierownikami Teatru BimBom. Początki tego teatru są dwie wersje albo kilka wersji tych początków. Jedna mówi, że to studenci ASP zapoczątkowali, Akademii Sztuk Pięknych Gdańskiej zapoczątkowali działalność teatru Jacek Fedorowicz i Wowo Bielicki. Inna wersja, że Andrzej Cybulski dał ogłoszenie, student Politechniki Gdańskiej dał ogłoszenie Politechnice, że chciałby zacząć realizować teatr studencki i zaprasza na spotkanie, dał takie ogłoszenie. Na to spotkanie na Politechnice przyszedł Zbigniew Cybulski i tak się zaczęło. Pierwszy spektakl Bimbomu to rok 54, jesień. Program zerowy, nie miał nazwy, więc program zerowy. Tak zwany spektakl na stołach, zrealizowany na stołówce, gdzie potem swoją siedzibę i do tej pory ma Klub Kwadratowa. Potem dołączył Bogumił Kobiela, który w tym czasie już prowadził działania teatralne ze studentami w Wyższej Szkole Ekonomicznej. Razem z Cybulskim zaczęli wieść prym w Teatrze BimBom, układać program. Zresztą wszyscy układali wspólnie program, ale oni stanowili taki trzon. Bardzo wiele pomysłów miał Bogumił Kobiela, ta para się tak uzupełniała. On był gejzerem pomysłów komicznych, absurdalnych. Najbardziej poszukiwane były szokujące pomysły, kontrastowe. A Zbigniew Cybulski te pomysły zbierał, zresztą zbierał i jakby porządkował i był też takim głównym realizatorem, reżyserem. A w działaniach Teatru BimBom uczestniczyli studenci Akademii Sztuk Pięknych, Politechniki Gdańskiej, Wyższej Szkoły Ekonomicznej, Medycznej. I można wymienić takie nazwiska jak Jacek Fedorowicz, Jerzy Afanasjew, Wowo Bielicki, Janusz Hajdun, Andrzej Cybulski. No, można by jeszcze wymieniać.
Teatr BimBom nazwę swoją wziął oczywiście zapożyczył z książki o Kubusiu Puchatku. Też ciekawe jest to, że właściwie tak rzeczywiście poetycka, fajna nazwa, tak jak i ciekawe tytuły programów. Zakończył Teatr BimBom działalność w roku 60. Z tego powodu, że wszyscy jakby studenci i wszyscy, którzy, większość osób, które uczestniczyła w działalności tego teatru, zakończyła studia i rozpoczęła swoje życie zawodowe. A wracając do Bogumiła Kobieli, to jak mówiłem, ten okres był dla niego najważniejszy. W tym czasie ich mieszkanie wynajęte przez Zbigniewa Cybulskiego i Bogumiła Kobielę było takim centrum kulturalnym, też towarzyskim. W ich mieszkaniu sopockim bywali Roman Polański, Jerzy Skolimowski, Agnieszka Osiecka, Janusz Morgenstern, Kalina Jędrusik. Także no, można by jeszcze wymieniać te osoby, które przewinęły się przez to mieszkanie. Takim pięknym zapisem tych czasów, pamiątką, dokumentem fabularnym, który pozostał, to jest film Do widzenia do jutra. Taki film niepowtarzalny w kinematografii polskiej. Scenariusz został napisany przez właśnie Bogumiła Kobielę i Zbigniewa Cybulskiego podczas ich udziału, bo oni obaj brali udział w realizacji, grali w filmie Popiół Diament Andrzeja Wajdy i podczas realizacji tego filmu pisali po prostu w hotelu scenariusz tego filmu. Inicjatorem był Janusz Morgenstern, który wpadł na pomysł, żeby opowiedzieć o tych teatrach studenckich, o BimBom, o Teatrze Rąk Co to, o tym życiu kulturalnym i studenckim, artystycznym w Trójmieście. Janusza Morgensterna to zafascynowało. A Bogumił Kobiela i Zbyszek Cybulski byli najlepszymi nośnikami tej idei, tej poetyki. Napisali scenariusz. Film był realizowany, ujrzał ekrany w roku 60. Warto go obejrzeć, czarno-biały film z główną rolą Zbigniewa Cybulskiego. O dziwo Bogumił Kobiela w nim nie zagrał. I brak odpowiedzi na to dlaczego, ja przypuszczam, jeszcze muszę to zbadać, jak to było czasowo, przypuszczam, że wtedy po prostu dostał propozycję głównej roli w filmie Zezowate Szczęście. I nie mógł uczestniczyć. Niestety, bo jest to dziwne, bo była to druga ważna postać, jedna z najważniejszych postaci teatru BimBom i życia artystycznego w Gdańsku i Trójmieście i że go nie ma. A właśnie Bogumił Kobiela otrzymał tą ważną propozycję od Andrzeja Munka, swoją życiową rolę w Zezowatym Szczęściu, rolę Piszczyka. Z tego jest najbardziej znany. Piękna rola komediowa, człowiek kameleon. Takich ról głównych mówi się o tym, że Bogumił Kobiela był aktorem niewykorzystanym, tak mówią krytycy. Że jego możliwości, że jego przemiany, że jego możliwości aktorskie były o wiele większe, potencjał był o wiele większy i kino polskie, jak i teatr nie wykorzystały tego do końca. Zagrał właściwie cztery ważne role w czterech ważnych filmach, takich najważniejszych. To właśnie główna rola w filmie Zezowate Szczęście, w Popiele i Diamencie rola Drewnowskiego, Andrzeja Wajdy, w Popiele i Diamencie Andrzeja Wajdy, Przekładaniec, film krótkometrażowy Andrzeja Wajdy, gdzie zagrał rolę rajdowca, no i film Ręce do góry Jerzego Skolimowskiego. To cztery ważne role. Natomiast reszta filmów albo jest trochę słabszych, albo są to epizody, albo role drugoplanowe. Także zagrał tylko 14 spektakli teatralnych, z czego najważniejsze to Kaligula w reżyserii Hibnera w Teatrze Wybrzeże oraz Mieszczanin Szlachcicem. To już pośmiertnie w Teatrze Telewizji zrealizowany spektakl. Z jego udziałem mamy okazję oglądać 30 filmów fabularnych, 4 filmy telewizyjne, 6 krótkometrażowych. Warto jeszcze wspomnieć o roli w rękopisie znalezionym w Saragossie. Mam nadzieję, że będziemy wracać do niego częściej, oglądać jego filmy, bo wygląda to tak, że tak co 10 lat, kiedy jest rocznica jego śmierci, to wtedy zauważyłem, że przypominają sobie o nim wszyscy, jest dużo artykułów, wspomnień i tak dalej, a warto po prostu zainteresować się i przyjrzeć tej twórczości filmowej tak po prostu na co dzień, bez okazji, bez rocznicy. Także do tego Państwa zapraszam. Życzę wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim.